Czekaj, tylko go podniosę.
Dwójka czy trójka?
Czekaj, tylko go podniosę.
Biedna Huśka. Kurwa. Huśka. Ale się upiła. Kurwa, salto do tyłu i go zrzucaj! Się będziesz wpierdolił jak dziewczynka! Dawaj! Wariat. Do plecaka se wsadź! Do plecaka se wsadź! Co? Weź nie pierdol!
Weź mi wrzuć.
Tylko kurwa chujowo.
No mi się nie zmieści.
A to po chuj ci takie coś?
No bo muszę założyć.
Na co?
No tu utnę i założę na wydech.
To jest rozjebane i tak.
No nie, bo tu utnę i założę.
Nie wiem, czy to zmieścimy. Ja tam mam telefon z przodu. Z takim dzynglem jechać, to ja już wolę do ciebie wsadzić.
No, też mam tam telefon, ale... A nie zaczepisz, czekaj, nie zaczepimy o coś tu?
A no pewnie, że tak. Dawaj, dawaj, puść. Czekaj, na odwrót. Kurwa, weź to podnieś. Na odwrót. Ten tu.
Ten też rzucił.
O, patrz.
Dobra, podziękował.
Ale będziecie w...
Może nie.
Chyba że tu, o patrz, tu, na to! Co masz ten do zamykania. I tu wsunąć.
O, no.
O boku, od boku.
No, napnij się to.
Czekaj, nie, tak.
Chociaż może tym ostrym do pleców, czekaj. Teraz na odwrót może tym ostrym.
Wyjebane, byle tylko było.
Trzeba by to pojechać, zostawić. Chyba że ci Michał schowa do saszetki, bo ma dużo.
Nie, dobra, szkoda. To założyłem za ten.
Dajcie kurwa wezmę.
No już mam.
Wypierdolę to.
To chuj to połamie.
Co tak wszyscy rzucają tymi motorami? <laughs>
Widać, że pieniędzy mają dużo.
A widać, że za dużo pieniędzy, no.
A tego debila, pa. Ale chciałbym chwilę werwy co on.
Biedna Husia! Biedna Husia!
A widziałeś, jak serce poleciało?
O kurde!
Ej młody, ale ty musisz trochę szybciej to robić.
Mnie tam wybija.
Tak mnie wbiło, nie?
Mnie plecy zabolały, jak teraz wjeżdżałem.
Ale ja cię widziałem, bo że ciebie to tak przydupcyło, nie? Do dołu. Tam.
No.
Ja zawias zamknąłem.
I ciebie to samo wziąłeś i przodem cię wdupcyło, a ty tak żeś kurwa dobił całkiem, tak pu.
Cały, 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 bo z dupą do siedzenia jeb, ja mnie po plecach zabolało.
No. No. Właśnie widziałem, że jedziesz, jedziesz, pu.
No, ale tak to by nie wszedł chyba.
<laughs>
Bo to po lewej od Kamila chyba wjeżdżałem teraz, nie? Chyba tak.
Tak, to na lewo troszkę, no.
Na lewo bardziej zmienionego, nie? Nie wiem. Tam nie bardzo, właśnie tu jest trochę łatwiej. I tutaj nikt nie wyjeżdża, jak z Dawidem pojechałem.
No.
Było przyklepane. Dawid tam wyjechał, sam se rozjeździł, już teraz nie wyjedzie nikt.
Teraz już nikt nie jedzie, nie? Tam za grząsko teraz będzie.
Zruszony piach i tyle. Tu jest jeszcze twardo to po lewej, co próbowałeś.
Tak, a... Kurwa, mi wydupca motor spod dupy. Cały czas.
No to pokonamy. Teraz.
To i tak, że mnie wydupca z motor, znaczy motor wydupca mi zamiast mnie, no nie? Także chociaż tyle.
O!
<laughs>
Chuja, gardło chuja.
Które? Muszę poczekać, bo kurwa nie będę wjechał. No kurwa, zrzucać te motory! No kurwa, wypierdalać z tymi motorami!
Nad czym wy się tu kurwa zastanawiacie?
But mu się pali.
Co?
Bo tak mu się but pali ci leżą.
Co mu się co?
But mu się pali.
Komu?
Dawidowi silnika dotknął.
Kurwa, człowiek chciał wyjechać i nie mógł. Gdzie teraz? Ja bym...
Bartek! Odpal go z gazem, bo masz piach w wydechu.
Na gazie odpal, ale wyjebło.
Dawaj też, to wytrwałe.
Które to był?
O tu, te dwa co. Ja bym na tych pojeździł, fajnie to.
A gdzie wy żeście wtedy wjechali, co cię zatrzymało?
A nie takie niskie, te ładuj.
Kurde, ale mi się piachu sypało za koszulkę.
Tam gdzie ja z Michałem leżeliśmy, ładuj tam.
Które zjechało? Które to?
No te dwa.
A, czyli...
Gdzie? To prawo, tu.
A to?
To młody, chuja.
Nie możesz odpuszczać! To nic! Kurwa gaz! O kurwa.